3 lata miałem przerwy od wyścigów. Fajnie wrócić po tylu latach i od razu zaliczyć podium. Emocje mną szargały po wyścigu, aż łezka się zakręciła. Plan został wykonany. Jednak Jakub Szablewski, który wygrał, nie był nawet do dogonienia.
Co było najtrudniejsze w tym wyścigu dla Ciebie po powrocie?
Wydaje mi się koncentracja i doświadczenie reakcji, zachowania w wyścigu, czy atak, czy obrona, czy sam start z pól. I no gdzieś ta pogoda też nam przeszkadza.
Przeszkadza, jest mocno gorąco w samochodzie, szkoda, że nie ma klimy.
Tak, dokładnie, ale wtedy byśmy stracili znacząco moc. No trzeba sobie jakoś poradzić, trzeba się też przygotować przed jutrem, bo jutro startujemy trochę później i ma być 34 stopnie, także teraz tylko odpoczynek.